Podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego opublikowaliśmy raport dotyczący transformacji energetycznej, Zielone Horyzonty, Polska w drodze do bezpiecznej przyszłości, który mówi o transformacji energetycznej, w jaki sposób przeprowadzić, jakie są priorytety, jak te ryzyka, które się pojawiają, próbować mitygować. Widzimy, że oprócz tego, że w Polsce należy redukować C O dwa i gazy cieplarniane, widzimy, że wchodzimy w czasy, w których bloki węglowe, które są w Polsce, są przestarzałe, więc na, nasuwa się jednocześnie konieczność ich transformacji, modernizacji. Druga rzecz, która jest bardzo istotna, w ramach transformacji energetycznej konieczny jest lider, który poprowadzi tą transformację, synchronizuje wszystkich aktorów, które są, którzy są w grze. Po trzecie, to finansowanie, czyli mówimy o ogromnych środkach. Z naszych wyliczeń to jest jeden do jeden przecinek sześć biliona złotych. Widać, że jak podsumowaliśmy to, jakie środki są obecnie dostępne przez rząd przy wsparciu funduszy europejskich, to jest dwieście pięćdziesiąt do trzystu miliardów złotych. Widać ogromną lukę finansową i tutaj na pewno będzie konieczność zaangażowania zewnętrznych, zagranicznych podmiotów. Transformacja energetyczna jest jakby nieunikniona i ona jest bardzo istotna. Nie tylko dla samej jakby transformowaniu tej branży, ale to jest krwiobieg całego polskiego przemysłu. Jeśli tego nie dokonamy, to koszty energii w Polsce będą ogromne i wpłyną na efektywność produkcji przemysłowej w Polsce, co wpłynie bezpośrednio na efektywność polskiej gospodarki. Więc to jest temat nieunikniony. Dzisiaj, jak słuchaliśmy tutaj pani minister, jak również prezesów spółek, widać, że ta synchronizacja jest, chęć zmiany jest, także warto wsiadać do tego pociągu, bo on powoli będzie odjeżdżał.